Jak uzupełnić dane kontaktowe rodziców, by wysyłać im powiadomienia? Rozpoczynamy od zalogowania się na e-przedszkole jako placówka. Następnie w widoku naszego pulpitu klikamy zakładkę Rodzice. Otrzymujemy listę grup należących do naszej placówki. Wybieramy grupę, do której chcemy dodać konta rodziców i klikamy przy niej przycisk Dodaj konta rodziców. Następnie z danej listy wybieramy dziecko, do którego chcemy przypisać rodzica. Klikamy Dodaj konto. Następnie wpisujemy wymagane dane: imię rodzica, nazwisko, adres e-mail. Jeśli wypełnimy adres e-mail, automatycznie zaznaczy nam się opcja, iż rodzic będzie otrzymywał powiadomienia e-mailowe z placówki. Następnie możemy podać numer telefonu i podobnie jak w przypadku adresu e-mail, gdy wpiszemy numer, rodzic będzie otrzymywał powiadomienia SMS-owe. Wprowadzone dane zatwierdzamy klikając Dodaj, a następnie Zapisz. Aby przypisać kolejne konto rodzica do tego samego czy też innego dziecka, postępujemy w analogiczny sposób, klikając Dodaj konto. Konto każdego rodzica możemy zawsze edytować, klikając Edytuj i wpisując nowy adres e-mail lub też nowy numer telefonu. Pamiętając przy tym, by zawsze po wprowadzonych zmianach przycisnąć przycisk Zapisz. Każde konto możemy również usunąć, klikając ten przycisk. Zachęcamy do zobaczenia naszych pozostałych filmików pokazujących inne funkcje platformy e-Przedszkole.